Witam Was bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, nowoczesna szkoła to ciekawa oferta edukacyjna, jaką się szczycimy, ale oprócz tej oferty to również nieszablonowe metody przekazywania wiedzy i motywowanie młodych ludzi do samodzielnego jej zgłębiania. Dzisiaj uczestniczymy właśnie w takim przedsięwzięciu edukacyjnym zbiór kukurydzy po siebie na doświadczalnych poletkach, ale o tym powiedzą nasi goście, którzy mają najwięcej wiedzy na ten temat. Natomiast ja bardzo serdecznie chciałbym przywitać na dzisiejszym spotkaniu, na dzisiejszym przedsięwzięciu pana Kamila Mazura, specjalistę do spraw doświadczalnictwa i nasiennictwa firmy Wialan. Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie. Witam bardzo serdecznie. Brawa będą na samym końcu dla wszystkich, dobrze? Witam serdecznie pana Piotra Liberę, specjalistę do spraw nawożenia i ochrony roślin. Panie Piotrze, witamy bardzo serdecznie. Witam serdecznie również komendanta Straży Miejskiej, pana Bogusława Brańkę. Panie komendancie, cieszymy się, że jest pan z nami wraz z całą ekipą, która będzie przy pomocy profesjonalnych dronów realizować film z dzisiejszego przedsięwzięcia. I witamy szczególnie drogą nam osobę, naszego absolwenta, księdza Piotra. I to, że, to, że, to, że przez chwilę pada, to za chwileczkę na pewno te chmury tutaj miną, bo pan Piotr ma znajomości u góry i na pewno się tutaj pomodli o dobrą, o dobrą pogodę. Moi drodzy Państwo, jeszcze raz witam Was bardzo serdecznie i o samych doświadczeniach proszę, jeżeli kogoś pominąłem z imienia i nazwiska, to witam bardzo serdecznie i w tej chwili dla wszystkich brawa, dobrze?
Kamila poproszę, żeby powiedział kilka słów o tym, co robimy, o doświadczeniach i o tym nasiennictwie, które było już tutaj wymienione.
Tak, dziękuję, dziękuję za zapowiedź. E, moi drodzy, e, to, że tu jesteśmy, to wydaje mi się, że dla Was, dla nas jest e, taka, jak na obecne czasy, doskonała forma pokazania i takich wspólnych relacji, gdzie my ze strony firmy, gdzie prezentujemy różne hodowle w całej dziedzinie, tu nie powiem tylko doświadczelnictwa, ale nasiennictwa, bo to, co, czym my się zajmujemy, my jesteśmy dla Was dostawcą, Wy jesteście odbiorcą. My się bardzo cieszę, że Mamy możliwość spotkania w takiej szkole, bo to jest jedne z jedynych naszych takich spotkań, gdzie mamy możliwość w szkołach e, z podłożem rolniczym takie doświadczenia prowadzić. Wyjdąc do domu, możecie mieć troszeczkę wtedy i lepsze, szersze spojrzenie, jak ma wyglądać nowoczesne rolnictwo i jak ma wyglądać e, to, co będziecie kiedyś w przyszłości robili. My z naszej strony, to, to, to czym się zajmujemy, czyli zajmujemy się dostawą produktów do produkcji rolniczej, ale tutaj akurat e, skupimy się na materiale siewnym, bo to jeśli chodzi o materiał siewny, to jest ta baza do całej produkcji. E, mając na uwadze, że dzisiaj jesteśmy na kukurydzy, dodam, że takich doświadczeń jak tu, które mamy u Państwa, mamy aż trzydzieści jeden porzucanych po większej części Polski. No może to nie jest cała Polska, ale w bardzo dużej mierze porzucane po, po większej części Polski. Oprócz kukurydzy robimy też takie doświadczenia ze zbożami, robimy doświadczenia ze słonecznikiem, który jest bardzo modny. Myślę, że na pewno zwróciliście uwagę w tym roku, że słonecznik mocno zakrólował na polskich polach. On pięknie wygląda, kiedy kwitnie. Bardzo mocno przyciąga uwagę, ale także robimy doświadczenia z takimi produktami jak soja, która mi osobiście jest bardzo bliska, myślę, że Piotrkowi również, wielu osób z naszej firmy. To też jest bardzo ciekawy, ciekawy kierunek. Jeśli dodam, że różnice w samym, w samych odmianach, bo tutaj to oceniamy, sięgają przy soi nawet dwóch ton, w kukurydzy sięgają kilku, pięciu, sześciu ton w skrajnych przypadkach, to przeliczając na dochód e, ostateczny w gospodarstwie, niesie to za sobą bardzo wymierny skutek. Dlatego bardzo ważne to, co tu robimy, sprawdzanie odmian i dopasowanie do odpowiednich warunków w każdym z, z Państwa gospodarstw. Na tym ma polegać nasze zadanie i myślę, że dzisiaj tutaj będziemy chcieli pokazać, składać. Mam dzisiaj dwanaście odmian, tak? To tak do skoszenia.
No i ruszyliśmy z pierwszą odmianą.
I tak, proszę Państwa, udało się nam wykosić. Dodam tylko jeszcze jedną informację, gdzie jesteśmy. Dodam, że jesteśmy w województwie małopolskim, powiat wadowicki. Kukury, tutaj przed plonem była kukurydza, czyli mamy stanowisko kukurydzy po kukurydzy, lewa czwarta A. I patrząc na wyniki, wygrała pierwsze trzy miejsca, bo na tych wynikach się skupimy, wygrała generalnie jedna firma, która to tak?
Firma Dekalb. Dekalb, hodowla Dekalb. I tak, z wynikami. Numer trzy z plonem czternastu ton czterystu trzydziestu kilogramów przy trzydziestu jeden, trzydzieści jeden i dziewięć procent wilgotności, co daje nam plon na sucho jedenaście czterdzieści trzy tony. Odmiana D K C czterdzieści jeden zero dziewięć. Numer dwa. Odmiana z plonem mokrym trzynaście ton sześćset osiemdziesiąt kilogramów przy dwudziestu ośmiu procentach, dwudziestu ośmiu i czterech procentach wilgotności, co daje nam plon jedenaście ton siedemset dziesięć kilogramów na sucho. Odmiana D K C trzydzieści osiem osiemdziesiąt osiem. I numer jeden, odmiana, która w naszym portfolio występuje już od kilku lat, odmiana bardzo stabilna. Tutaj myślę, że nie jest jakimś, jakimś zaskoczeniem. Odmiana D K C trzydzieści dziewięć sześćdziesiąt dziewięć z plonem na mokro czternaście czterdzieści dziewięć, co daje nam plon na sucho jedenaście ton osiemset czterdzieści kilogramów. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.